No siemanko, siemanko, z tej strony Tomi. Moi drodzy, komisarz juniorski po cywilnemu zgłasza się do pracy w niemieckiej policji autostradowej. Wydaje mi się, że my musimy teraz pocisnąć... A nie, my musimy teraz troszeczkę wpływu zebrać, około czterech tysięcy, żebyśmy mogli e, kupić tam jakieś kon... kon... biuro przesłuchań? Coś, coś w tym stylu mi się wydaje. Dobra, no to ciśniemy na autostradę i zobaczymy, czy ja ten wpływ mogę jakoś tutaj... Mm, bo w sumie nie wiem, jak się wpływ zbiera, jeżeli nie gramy na misjach. Czekajcie, bo ja mogę, ja mogę go chyba teraz tutaj zmierzyć. Spój o, widzicie, on szybko jedzie. Traffic measurement. Failed, no target. No, o, widzicie, jak on ciśnie teraz? E, traffic, o, tego. Measuring data, a on tutaj jest chyba osiemdziesiąt, a on jedzie, widzicie? sto, sto trzydzieści nawet. Oh my god! No przecież prawie... <laughs> No teraz jest sto dwadzieścia, ale on przekraczał...
Attention all units, collision between two lorries.
O!
One of the lorries has shed part of its load.
Sheet part... Okej, i co?
So, there is quite a lot to do. Who will take this?
No ja, jak, jak to mogę? Accept. We'll see to it. A! Mission of a sporting nature. I teraz możemy gdzieś sobie podjechać. Gdzie? Tutaj muszę znowu podjechać. A ja jestem gdzieś tu, więc mogę się tutaj telepier... Może tutaj się telepiernijmy. Yes! I zobaczymy, co, co da radę zrobić, bo, bo teraz mamy takie misje poboczne. Dobra, i jesteśmy już prawie. Spójrz, spójrzmy, co teraz się tutaj stało, bo to są takie misje poboczne, więc one mogą być śmieszne.
Car eleven here. We are already on the Autobahn.
O, a tu jakiś ształ!
We'll take care of it.
Oh my god!
Send us the vehicle details and we'll keep a lookout.
Cyk, cyk. O, o widzicie? Wszyscy są. Okej, i co ja teraz tutaj muszę zrobić?
Understood, Car eleven. I've sent the details to the computer.
Jakiś evidence musimy robić i tak dalej. Reach your destination. No jestem. Henio znowu się telepiernął do samochodu.
I'll take care of checking the personal details before you speak to the people.
Okej. No dobra, wiem, o co ci chodzi. Okej, ja, ja muszę znowu tutaj wykonywać parobkową robotę.
I've recorded the personal details.
Far, okej, reach your destination i teraz tak. Question parties involved in the accident. Czyli musimy tutaj porozmawiać z ludźmi, musimy też wszystko sfotografować, czyli tutaj cyk raz, Z P U trans i tutaj dwa. Mamy już dwa zdjęcia zrobione. Jak się stąd wychodzi? Tak się wychodzi. E, remove objects, complete accident sketch, remove objects. Question. A to zaś ten typek, co pił!
Hello, Mister Friedman.
A Friedman to jednak inny.
Are you okay? Do you mind if I ask you a few questions?
I'm a little confused, but okay.
No, słucham. But okay, go ahead and ask. Czy musimy go teraz tutaj zapytać o jakieś
Go ahead and ask.
Very well.
pierdoły?
Please tell me how the accident occurred.
Jak to się stało?
I was driving my route.
No?
I didn't have very far to go when several cars pulled into the acceleration lane.
Okej. Okej.
They were going slowly because of all the traffic.
Okej.
Two of them managed to thread their way into the right-hand lane in front of me, but the third didn't make it.
Okej.
I thought that he would come to a stop at the end of the acceleration lane.
No czyli, że na lewy pas wjechali, coś tam.
Instead, he pulled slowly into my lane without warning and without signaling.
A czyli, że tutaj ktoś nie załączył sygnału, no.
I had to slam on the brakes. I barely managed to stop.
I musiał nacisnąć na ten.
The bloke just kept on driving, cool as a cucumber.
Okej.
I hadn't even had a chance to calm down when there was a crash and the other lorry drove into me from behind.
Czyli nacisnął na, wiecie jak, na, na hamulec, a on dalej jednak jechał. A jeden mu wjechał w tyłeczek. Vehicle number plate.
Did you see the number plate?
It might have been Zinnigan.
Number plate.
I'm sorry.
Zinigen.
I'm too wrought up. I can't remember.
I can't remember. Color of the vehicle.
What color was the vehicle?
Dark, I think. I'm sorry.
Czarny, tak mi się wydaje.
I'm too wrought up. I...
E, co? Vehicle model.
What kind?
It was a medium size. I'm sorry.
Medium size. No dobra! I co teraz mu...
It's okay, you're doing...
It's okay.
Yes, as a prof...
No one is...
Bla, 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 bla.
I've got it.
I have everything I...
Spoko. Wszystko już mamy. I jeszcze speak to Hans. Muszę teraz... No co się tu dzieje z tą kamerą? Muszę teraz porozmawiać z Hansem, ale musimy jeszcze pogadać z tym typ... On ma tutaj coś na głowie nie tak.
Hello, Mister Wagner. I see the medic has already taken a look at your...
Halo, panie Wagna. No.
Must it be?
I'm afraid...
The lorry in front of me. Listen, I...
Safe distance.
No, that's not enough. Regardless of why the lorry stopped, if you crashed into it, you were either not paying attention or you weren't maintaining a safe distance.
Czyli nie miał, widzicie, nie miał tutaj, bo jak się w Niemczech jest tak, że jak na przykład jedziesz sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, to musisz mieć połowę swojego tacho, czyli
If you think so.
Is that all you have to say?
połowę swojej prędkości musisz mieć odstęp, czyli siedemdziesiąt pięć.
Yes, yes, you've got it right.
Jak jedziesz sto na godzinę, musisz mieć pięćdziesiąt metrów odstępu i on najprawdopodobniej tego nie
I was under a lot of time pressure today, and so I probably drove too...
Okay.
Yes.
zachował, więc on jest winny, tak mi się wydaje.
I've heard it.
Question person involved accident. Musimy teraz porozmawiać z... O Jezus, jeszcze tutaj to muszę posprzątać wszystko. Ja nie... Piłki? Sko... <laughs> Ja nie wiem, jak on się rusza, ten typ. Pato pudło teraz weźmiemy. Cyk! Pudełko wzięte, a Hans, a, a, a ten, nie Hans, tylko Hen, Heniek stoi. Patrz, jakaś rakietka. No, nie, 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 rakietką jak jakiś... Ja patrz, jak on wygląda. Patrz, jak ten chłopak wygląda, jak on biegnie z tą rakietką. Jakby naprawdę był na Wimbledonie. Patrz, jak on leci. Ja nie... Oh my god! Czekajcie, bo jeszcze mamy Complete Accident Sketch. Co my tutaj musimy zrobić? Tu jest ciężarówka. Jak się to odwraca? A, rotate. Gra... Aha. Ale... Jak... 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 Co? Ale... Że, że tak?
Close? Nie no, bez sensu. Co, co ja mam tutaj zrobić teraz? O, o to, tak to miało być. Czyli to jest taki... No dobra, niech będzie. No i teraz musimy porozmawiać z Henrykiem.
This is the information about the hit and run vehicle.
Hit and run. Nie, nie, my, nie, nie. Search for ourselves, czyli my tego tu, tutaj poszukamy.
We're going to catch the guy.
My go złapiemy.
That's the right attitude.
Już tutaj wszystko zrobiłem. Mission of a Sporting Nature. Okej, overrating. tysiąc trzysta pięćdziesiąt wpływu dos-, dostaliśmy, więc ja muszę tylko i wyłącznie... A teraz wszyscy znikną chyba, prawda? Czy jak to wygląda? Nie no, musimy zrobić Reach the Destination. Mission of a Sporting Nature Part two. Czyli musimy teraz cisnąć e, Reach your Destination. Gdzie ja muszę teraz pojechać? Bo oni gdzieś go tutaj znaleźli. I on jest... Nie wiem. Tu. Przy, widzicie? Przy Nissen, czyli um, przy, przy naszym, przy naszym tym, przy naszym, jak to się mówi, no przy naszym, naszym komisariacie. Ja tutaj muszę teraz jechać pod prąd, żeby nie jechać, wiecie, jak tam i zawracać, bo tu jest tylko i wyłącznie trzysta metrów mi zostało.
As far as we know, there are no casualties, but there is cargo in the road. Is there more detailed information on what was being transported?
O, o, o tu
There's the car we're
At least
jest, patrz, patrz,
looking for.
one of the two lorries was loaded with teddy bears.
patrz, patrz, patrz co robi. Patrz co robi. Już, hamuj.
Could you repeat that, please?
Mamy go, mamy go, stop the vehicle, widzicie?
Like you just said teddy bears.
Mówiłem wam, żeby pod prąd jechać.
Uh, that is correct.
To wtedy będzie super.
Okay.
Ale zapomniałem wyłączyć znowu ten. Oh my god, zapomniałem wyłączyć to, jak to się mówi, no te syren. Speak, no dlaczego not available? A bo ja może muszę Matrix załączyć jeszcze, no dobra. Patrz jak on jedzie, patrz, patrz, patrz co on robi.
Uh, that is correct.
Patrz co on robi.
We'll be right down to take a look.
Ale jedzie za mną, także jest okej. Chodź no tutaj, dawaj tu. Follow me, follow me, bitte folgen, bitte folgen, dawaj, dawaj! Dobra, zatrzymujemy się tutaj, cyk.
We're bringing you back a teddy bear.
On jest pijany. Co ja mam teraz tutaj zrobić? Signals, Matrix board, please stop. Cyk. Policaj... No on mnie ciśnie! A ja dalej nie mam tego stop the vehicle, ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Może dlatego, że ja pod prąd podjechałem? O jest! Test complete. Widzicie? Please stop, okej. Teraz wysiadamy. Question driver. No przecież on mi siedzi na zderzaku, no nie widzisz go, on jest pijany. On na bank będzie tutaj coś miał w wydychanym powietrzu.
Hello. Do you know why we've stopped you?
Siemanko.
No, I don't think so.
Your reckless driving has just caused an accident.
Okej.
Whatever gave you that idea? Someone has surely made a mistake.
Okay.
So you're denying that you cut off a lorry and forced it to stop?
<laughs>
You bet.
You are aware that we have cameras all along the Autobahn, aren't you?
Jak pyskuje!
You know what? I'm not saying anything more without my solicitor.
As you wish.
O, nic nie powiem więcej bez, o, o, bez mojego tego prawnika, czy tam adwokata, zwał jak zwał.
My partner will take down your personal details, and then you'll get an unpleasant letter from us.
Okej, dostaniesz jakiś tam ten list, patrz, no wjechał mi na tył! Normalnie mi wjechał na tył. No i co teraz? Tu już mamy mission complete, ale ja muszę, ja muszę zdobyć yy, cztery tysiące wpływu. To ja muszę jeszcze coś ogarnąć dodatkowe, ale to było bardzo mało, dostaliśmy wpływu, wpływu chyba z, z trzysta, to było bez sensu. Oh my god, to już tu! Stój! O Jezus.
Do... Aha, muszę jeszcze rozstawić te pachołki. Cyk, dobra, jesteśmy. Najpierw sobie roz, yy, rozstawimy pachołki, bo teraz Heniek pewnie do nas będzie gadał to samo, coś tam, coś tam, straty pierdaty, tak jak zawsze.
I'll take care of...
A, czekaj, coś tam, coś tam. Ja... Inne auto?
I've recorded the...
No dobra, dobra. Co my teraz tutaj musimy zrobić? Czekaj, ja muszę sobie otworzyć. Cyk. A tutaj też mamy pachołki. Ile my tych rzeczy tutaj mamy, ty? Ja nie wiedziałem, że oni potrafią zmieścić do takiego samochodu tyle pachołków. Okej, cyk. Tutaj use. Teraz tu, później musimy sfotografować wszystko i porozmawiać sobie po prostu z tymi osobami. Ale mamy aż cztery rzeczy do, do sfotografowania, spójrzcie. Po pierwsze musimy sfotografować e, samochody. Cyk. Za daleko chyba byłem. Za daleko chyba byłem. Patrz, muszę bliżej podejść. O, jest. Cyk. Dobra, później te, te ślady chyba... Nie, tych śladów nie. Później tu. Cyk. No i co, jeszcze jakąś bandę trzeba sfotografować, czy co? No gdzieś tutaj jeszcze... Może ten samochód? Nie, ten nie. Co on tutaj robi? Może jakaś szyba gdzieś będzie rozbita? O, tu jest coś, widzicie? Oh my god. Cyk, dobra, poszło. I ten z tyłu będzie coś miał, widzicie? O Jezu, jak to się gra w tą grę. I ten... A gdzie jest czwarty? No jeszcze musimy czwarte coś sfotografować, ale nie mam żadnego pojęcia co. Tu gdzieś coś z boku? Nie. To nie jest to. A tutaj! Aha, dobra, tu już mamy. Musimy namalować jeszcze sketch, patrzcie. Ten samochód stoi... Nie mogę go ruszyć. On stoi tak. Ten stoi... Aha, bo mu chyba w tyłeczek wjechał, czy? Coś takiego może? Aha, i tu jeszcze mamy derbis. Debris. I jeszcze to musimy dać, ale ja nie mogę tego nigdzie nic z tym dać. To ja... Tego nie możemy ruszyć. Stefan Kohler on się nazywa. To jest za ciężka gra dla mnie, te skecze malowanie. Ja nie mam zielonego pojęcia, o co w tym chodzi. Aha, czekajcie, bo to jest chyba ten samochód tu. Później mamy tą bandę tutaj. Później on był tak odwrócony. On, on jest gdzieś tak odwrócony, prawda? No on gdzieś tak powinien gdzieś tutaj... O, jest! Dobra, mamy go? No i jeszcze tutaj mu wyciekło, nie? Z tej strony. Cyk, dobra, mamy to. Ile dostanę wpływu za to? Jeszcze muszę tylko z nimi porozmawiać. Speak.
Let's all calm down now. Mister Meyer, I'd like to talk to you.
Hmm.
All right, all right. Might be good to talk to someone who's not a complete idiot for a change.
<laughs>
I'll pretend I didn't hear that, Mister Meyer.
Calm down, okay?
Yeah, yeah, got it.
I wanted to overtake normally and go back into the outside lane, but this fellow put his foot down.
<laughs> Okej.
I didn't notice until it was too late.
Okej.
He caught me on the rear and I swerved out of control. You see, I really took a spin.
Czyli się odwrócił, cyk, okej. Question further coś tam.
Did you notice anything else?
Czy to jeszcze widziałeś?
Yes, indeed. The bloke in the other car had been provoking me for several kilometers.
A czyli, że go...
How did he provoke you?
Prowokował go.
Every time I overtook him, he veered around and overtook me. I also thought I saw him give me the finger.
<laughs> O, czyli widział, że niby środkowy palec mu pokazał.
I don't have to put up with that.
I've heard enough for now. I'm going to talk to the other driver.
Okej, idę porozmawiać z innym gościem, a ten się tutaj kłóci cały czas z nim.
Hello, Mister Kohler.
Koler.
May I speak to you, please?
Mogę z panem porozmawiać?
Yes, of course. I'm sure that bloke has told you a whole load of bollocks.
No przecież stoi obok ciebie, to co, nie słyszałeś tej rozmowy?
Calm down. I don't want to hear any more disrespectful language. Is that clear?
<laughs> To już się nie stanie, on jest bardzo
I'm sorry. It won't happen again.
All right. Now, tell me what happened from your point of view.
zdenerwowany. Co się stało?
That bloke over there, sorry, the driver of the car tried to cut back in front of me really closely, and in the process he hit my car and swerved out of control.
Okej. No, e, put foot down, czyli że zahamował centralnie przed nim chyba.
The other driver stated that you accelerated intentionally in order to make it more...
I beg your pardon?
Is that true?
Of all the nerve!
On nie potrafi jeździć.
And you're standing by your statement.
Oh, yes.
Coś tam, coś tam, jest. Nothing else?
Did you notice anything else? Cons-
He had been provoking me for a long...
Czyli go prowokował.
I really can't understand.
Bla, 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 bla. End of conversation. I co teraz?
We're done for the time being. I'll speak to the witness and then come back to you.
Okej, czyli co? Question witness. A gdzie to jest? To jest ten? Nie, z, z jakimś poszkodowanym. Jezus, ja nie umiem w tej grze chodzić. Z jakimś poszkodowanym musimy teraz porozmawiać. Z tą? Z tą laseczką. Ona ma taką samą bluzę jak ja!
Hello, Missus Lockner. First of all, thank you for making yourself available as a witness.
<laughs> Kupili w tym samym sklepie.
My pleasure.
<laughs> Identycznie.
When I see hooligans like that on the road, I'm happy to help.
Please, go ahead.
Cieszę się, że mogę pomóc.
I don't like driving on the Autobahn, but if I must, then I mostly stay in the outside lane.
Nie lubię jeździć po autobanie. Okej, czyli zawsze jestem po tej zewnętrznej.
Today I drove behind the two of them for several kilometers.
Po prawej stronie.
I could really see that they were getting more and more aggressive.
Czyli, że byli agresywni, coraz to bardziej agresywni, okej.
What triggered things, or who provoked who first, I couldn't say. Only that the pair of them kept driving more and more wildly. They kept overtaking one another and then intentionally cutting right in front of the other.
Uuu. Czyli, że się prześcigali i sobie hamowali przed, przed tym, przed maską.
Okay, I see. Let's get to the actual accident. Can you describe it?
Czy możesz op- opisać?
Yes, the dark car had just overtaken the red one again.
Czarny samochód? Czyli, że go wyprzedził.
This time he hit him when turning into the lane and swerved out of control.
A, czyli, że on zmienił tutaj pas i w niego uderzył. Put foot down.
And when the dark car began to overtake, did the red one accelerate?
Czyli, że ten czerwony zaczął przyspieszać.
Yes, it did.
A, okej.
Did the dark car cut back in too closely?
Czyli, że był za blisko też.
Yes, indeed.
Okej, spoko. End of conversation.
Okay.
Spoko. I the question party involved in incident again. Znowu muszę z nimi rozmawiać?
Now, Mister Meyer. Well, we'll talk it's...
Okej, coś tam, coś tam, bla, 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 bla.
I hope.
Okej, spoko, dostaniesz jakiś tutaj mandacik, teraz ty tutaj.
Now, the...
I spoko. I, i co, już koniec? O, tysiąc pięćset pięćdziesiąt overall rating, spoko, o, wszyscy zniknęli. Czyli, czyli mo-, o, już jadą, już nie ma ształu. Czyli możemy wszyscy teraz pojechać sobie z powrotem do Bakera, ja mogę kupić teraz to biurko i możemy sobie w końcu zupgrade'ować i możemy lecieć kolejną, e, misję, tą taką, e, p-, p-, tą prawdziwą taką misję, nie? Że zgodnie z fabułą. Szefie, szefie, jestem, jestem, podwyżkę chcę, podwyżkę chcę, którą sobie sam muszę zrobić, ty. Co ja tutaj muszę kupić? Czekajcie, tu? E, conference room, unlock conference room. E, wydaje mi się, że to było za cztery tysiące, a mamy cztery tysiące czterysta dwadzieścia wpływu, tak jak Forza Horizon. Tu jest conference room. Confirm. O, już to kupiłem, tak? Czy, czy to się stało? Już to kupiłem, purchase. A już, a bo to się świeci chyba. Mogę jeszcze raz komputerek i to jest, dobra, podświetlone. A później helipad, możemy, the police station receives a helicopter with a landing pad. The helicopter can help you in some missions. Za dwadzieścia tysięcy. Evidence room za dwa tysiące? Nie stać mnie i shooting range. Dobra, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej, e, odcinków z panu, pana policjanta autostradowej, zostawcie koniecznie tysiąc łapeczek w górę i pociśniemy sobie więcej. Lista wspierających dziękuję, komentarze dnia dziękuję i subskrybujcie koniecznie wszystkie moje kanały po więcej, żebyście nie przepastili takich filmów jak ten. Juniorski kropka p l, tam macie takie koszulki jak te, możecie sobie znaleźć też inną, jeżeli chcecie. Na razie, dzięki, cześć!